Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule. Zacznijmy może od dzisiejszego zadania fotograficznego. Żółte przedmioty. O kurczę, będziemy biegać i szukać jeżynek. Nie, nie. Jeżynki nie są żółte. Jagódek to są jagódki? Przysyłacie mi całą masę zdjęć, dziękuję wam wielce. Ja mam już wszystko zrobione. Mogę rozsyłać to jedynie dalej. Problem jest w tym, że jedynie mogę rozsyłać zdjęcia do ludzi, których mam w znajomych. 2 dni i 14 godzin zostało na cały ten event, więc jeżeli komuś jeszcze czegoś brakuje, to spokojnie damy radę znaleźć, bo no zostało dużo czasu, a mamy duże nadwyżki poza brązowym. Oczywiście, wszystkim brakuje brązowego, no. Problem jest w tym, że mogę wysyłać tylko do swoich znajomych, co oznacza, że jeżeli ktoś mnie w znajomych nie ma, a ma na przykład, nie wiem, Loro czy Revis, Boromira, Hubertusa, kogokolwiek, kogo tutaj widzicie, to dajcie znać, co potrzebujecie tym osobom, niech one się ze mną skontaktują, ja to do nich wyślę, oni wyślą to do was. Ha! Bo już nie mam wolnych miejsc w znajomych. O, grzyb! Grzyb. Grzyb wygląda dość żółto i stanowczo żółty jest. Sunsetie, szczerze powiedziawszy, one też są żółte. Je łapało jako czerwone od dołu, ale od góry one są żółte. Okej, dużo rzeczy jest do złapania w takim razie. Mam brąz! Mamy brąz! Są te kwiatki, jedna z pierwszych rzeczy, o których pomyślałem i faktycznie żółte kwiatki też się liczą. I są jagódki, proszę państwa, Z i odpalamy, bo ich jest tutaj dużo. Dzisiejsze zadanie jest dużo, dużo, dużo prostsze niż myślałem, że będzie. Myślałem, że będę musiał się troszkę nakombinować, naszukać i nakminić, a wygląda na to, że wystarczy wyjść przed Mondstadt i no minutę później się ma prawie wszystko. No i tyle, ludziska, są nadwyżki. Jeżeli ktoś coś potrzebuje, a mamy możliwość się tym wymienić, to dajcie znać, będę podsyłał. Na Discordzie może być w grze, ewentualnie, aczkolwiek wolałbym nie, bo zazwyczaj jak już w grze jestem, to nagrywam i wtedy wasze wyskakujące informacje są przeszkadzającymi rzeczami dla mnie podczas nagrywki. Ale tak poza tym, to na chwilę obecną będę po prostu wskakiwał do Photoswap, patrzył, czy komuś brakuje tylko jednej rzeczy, tak jak Kasu nie ma brązu, no to wyślijmy mu jeden brąz, żeby nie było. I szukamy dalej Zbychu, nie ma jednego brązu, no to też mu wyślę. No i znowu jesteśmy wypstrykani z koloru brązowego. Aczkolwiek to nie jest reguła, bo zauważyłem, że często też ludziom brakuje fioletowego albo żółtego. Niebieski i czerwony to są kolory, których zazwyczaj macie tutaj nadwyżki. No dobra, jesteśmy z powrotem na rękach Barbatosa, ale wypadałoby powiedzieć słów kilka na temat Xiao, bo MiHoYo rzuciło w sieć koncept arty do tej postaci. Jeżeli nie wiecie, jak wygląda proces tworzenia postaci do gier, filmów, właściwie przy jednym i drugim brałem udział, o dziwo. Zakładam, że również do seriali, komiksów i wszelkich innych dóbr popkultury proces będzie ten wyglądał mniej lub bardziej podobnie. Mamy koncept postaci, bardzo często w fabule potrzebujemy kogoś, kto będzie spełniał jakieś zadanie. Mamy imię, Nie wiem, nazwisko i mniej więcej zarys, jak ten gościu czy babka ma wyglądać. Nie wiem, załóżmy, ma mieć charakterystyczne oczy, bo to jest pierwsze, co główny bohater zauważy, wchodząc w interakcję z tą postacią. To jest ten motyw, że Harry Potter bardzo często słyszał: masz oczy po swojej matce, bo to była jedna z tych rzeczy, które przykuwały uwagę. Oprócz tego oczywiście zmierzwione ciemne włosy, blizna na czole i kilka innych rzeczy, które tworzyły wygląd Harry'ego Pottera, który my znamy. Jak widzicie, szkice szybkie, czy też fajne rysunki w internecie, albo zdjęcie cosplaya, tudzież aktora Daniela Radcliffe'a, to zazwyczaj te kilka elementów złożonych razem dają nam Harry'ego Pottera. Mniej więcej na tym polega concept art, na tym polega chara design. Jeżeli potrzebujecie stworzyć jakąś postać do waszego brandu, do waszej gry, to rzucacie charakter designerowi garść informacji, że nie wiem, to ma być na przykład wysoki koleś, bo to jest ważne dla tej postaci, przystojny, dostojny, jada, jada, jada i rzucacie kilka informacji i później ten grafik, tudzież grupa grafików siada i zaczynają szkicować, wymyślać, w jaki sposób te postacie mogłyby wyglądać. Mam jedną książkę, do której często się odwołuję w takim momencie, jest to Star Wars, część druga, Atak Klonów, album. To jest album z tego, jak dane rzeczy były tworzone. Tu są same concept arty, które pokazują niektóre postacie, zanim one powstały. To jest oryginalny plan na Count Dooku, na Sitha z drugiego epizodu Gwiezdnych Wojen. Dermot Power i jego ekipa zrobili kawał dobrej roboty z designem postaci i zasadniczo zrobili jedną z najciekawszych postaci w Gwiezdnych Wojen, które nigdy nie powstały tak naprawdę, bo kiedy już prawie wszystko było gotowe i pokazali to George'owi Lucasowi, to on powiedział takie: super, wszystko ekstra, tylko do roli już zatrudniliśmy Christophera Lee, więc zaprojektuj mi to samo, to super zarąbiaste coś, co zrobiłeś, wymyśl tylko, żeby miało twarz Christophera Lee. No i nie miało biustu, nie? Więc tak powstał Count Dooku, a design tej postaci, świetnej, kozackiej postaci, został no właściwie tak spłaszczony, pozbawiony charakteru i tego dupnięcia pazura i powera. I tak powstała Asajja Ventress, która jest jedną z ulubionych postaci bardzo wielu fanów Gwiezdnych Wojen, w tym również mnie, ale nie oszukując się, ten concept art był dużo lepszy. Wracając do Xiao. Wyglądało to zapewne tak, nie mówię, że na pewno, ale <laughs> najprawdopodobniej ludzie z MiHoYo, którzy odpowiadają za fabułę, odpowiadają za to, że wszystko jest spójne, koherentne, ma ręce i nogi, siedli z koncept artystami i mówią im, potrzebują takiego gościa, on się nazywa Xiao, czyli że jest niski, Xiao to jest mały po chińsku, jeżeli dobrze kojarzę, spełnia takie i takie zadanie w fabule, jest jednym z adepta, jest bardzo starożytny, chociaż wygląda bardzo młodo, no i zarysowali go na mnóstwo sposobów. Pierwsze koncept arty, które powstały, w ogóle koleś jest z uśmiechem, dużym, dość dużym, bo nie znali pełnej historii tej postaci, więc nie wiedzieli, że jest to raczej smutna historia, więc Xiao był takim uśmiechniętym gościem, takim jej, dobra, co robimy teraz? I jak patrzycie na te arty, tutaj wklejam te z dwoma różnymi kolorami, tam widać ten uśmiech, to jest taki dość duży rozrzut pomiędzy tym, co było w koncept artach, a tym, co jest teraz, plus te kolory. Kolory na przykład zostały zmienione głównie dlatego, że jak się przyjrzycie, jego strój jest dość chaotyczny, wygląda jak składanina jakichś Raz, dwa, to od czegoś innego też jakby było. Trzy to, co ma na rękawie? Co najmniej trzy różne stroje, cztery, jeżeli powiedzieć, że to coś, co ma na szyi, jest też od innej postaci. Może nawet pięć, jeżeli to na ramieniu. To nie jest spójne z całą resztą. Nie wiem, czy to czujecie. To nie jest spójne z tym u góry. Ogólnie sylwetka, ten siluet wygląda świetnie. To jest zaprojektowane dobrze. To nie jest tak, że to jest chaotyczna zbieranina przez przypadek. To nie jest przez przypadek, to jest by design.
That was no accident. It was by design.
Ale dlaczego tak jest? Ano dlatego, że jak się przyjrzycie i spojrzycie na to przez perspektywę jego fabuły, to on jest ostatnim jakszasą, jakszą, który się ostał. Jest jeszcze jeden, który odleciał, aczkolwiek nie wiadomo, czy żyje, czy nie. Fabularnie powiedziałbym, że bankowo żyje i jeszcze o nim usłyszymy może za rok, może za 2 lata. Jak Xiao będzie powracał na banerze, to będzie mocniejszy dup fabularny z tym jednym brakującym Yakszą. Ja bym to tak rozegrał. No ale to jestem ja. Ale to, co on ma na sobie, to są pozostałości po jego przyjaciołach. Jak spojrzycie na fragmenty tego trailera, spróbuję tutaj powklejać, to wygląda jak fragmenty tych strojów, które mają pozostali bohaterowie i ich kolorów. To wygląda tak, jakby on był tym, który ich powstrzymał. I na pamiątkę od tego, od Geo ma coś, od Elektro ma coś, od Hydro. Zostało mu po przyjaciołach trochę pamiątek. To jest tym bardziej bolesne dla tej postaci, że to mniej lub bardziej jest spora szansa, że on jest tym, który ich powstrzymał. Ja wiem, że w tym odcinku są srogie dygresje, ale to bardzo kojarzy mi się z Żółwiami Ninja. Nie wiem, czy kojarzycie Teenage Mutant Ninja Turtles. O, kawał mojego dzieciństwa. To nawiązuje do dwóch rzeczy, które są troszkę mniej znane tym takim lightowym fanom Żółwi Ninja, a ja jestem dość lightowym fanem Żółwi Ninja, nigdy nie siedziałem jakoś mocno w mitologii, martyrologii, ale mniej lub bardziej staram się mieć rękę na pulsie i śledzić, co się dzieje. Na przykład nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale Żółwie Ninja i Power Rangers współdzielą przynajmniej fragment uniwersum, więc to jest dziwne.
Mutants? Well, at least you got that right. What are those things?
Krótka, szybka lekcja historii, która wam w ogóle nie jest potrzebna. Żółwie Ninja oryginalnie powstały jako odpowiedź, właściwie śmiech i pastisz z popkultury, która wtedy była zaaferowana ninjami jako takimi. Ninja były wtedy wszędzie, w komiksach, filmach, serialach. Gier wtedy za bardzo jeszcze tak popularnie nie było. Ninja byli albo tymi złymi hordami, które główni bohaterowie załatwiali bardzo szybko, albo ninja były głównymi bohaterami, znaczy się główny bohater wyjeżdżał sobie na weekend do Japonii i nagle zostawał ninją, uczył się wszystkich skilli, które tamci szlifowali przez całe życie i posiadali całymi pokoleniami, setkami wręcz lat. A tutaj przyjeżdża blondyn Amerykanin i bum bum, cały weekend i umiem wszystko. Lepiej jeszcze stłukę zarówno Wszystkich z całego dojo, jak i mistrza, mistrza twojego mistrza i twoją matkę też. Więc ninją w tamtym momencie mógł zostać każdy i to było tak głupie i karykaturalne, że oryginalni twórcy Żółwi Ninja, których to z imienia i nazwiska nie pamiętam, przepraszam bardzo, powinienem, to jest kawałek historii popkultury, umknęło mi to, nie mam zbyt dobrej pamięci. Do dat, do nazwisk, ale już do fabułek mam. Więc oryginalni twórcy Żółwi Ninja stwierdzili, że zrobią coś, co będzie właśnie taką karykaturą, pastiżem, co będzie się nabijało z tej manii ninja i co jest przeciwieństwem tego, co się z ninjami kojarzy, czyli zwinne, szybkie, znika w ciemnościach, odbija się od ścian, rzuca gwiazdkami, ogólnie jest super wysportowane, ekstra pod każdym względem, wręcz boskie moce ma. No przeciwieństwem mogą być no albo ludzie głupi, albo jakieś zwierzęta wolne, nie wiem, ślimaki, żółwie. Więc w ramach żartu stwierdzili, że ubiorą maseczki na żółwie i te żółwie będą robiły ciosy, kung fu, karate. I to miał być na początku żart. Żart, który podłapał, żart, który zaczął szybko ewoluować w coś, co prawie znamy dzisiaj, aczkolwiek pierwsza iteracja Żółwi Ninja zbliżona do tego, co my kojarzymy, była znacznie bardziej brutalna, znacznie bardziej ciężka fabularnie, nie była tak zabawna jak to, co my kojarzymy z Żółwiami Ninja i miała też jeden charakterystyczny element, który zniknął przed pojawieniem się serialu, właściwie pojawienie się serialu wymusiło tą zmianę. Tą rzeczą, o której mówię, jest fakt, że wszystkie żółwie ninja, wszystkie cztery, miały czerwone maski, czerwone te rambocusie z wycięciami na oczy. Co zdawało egzamin w komiksie, kiedy można było adresować konkretne postacie za każdym razem podczas walki i nie stanowiło to dużego problemu. Szczególnie, że komiksy były mniej lub bardziej czarno-białe, nie? Więc to i tak nie robiło większej różnicy. To, co było na okładce, to swoją drogą, a później rozpoznawało się żółwi po ich broniach. Ale w animacji, w serialu już wymagana była troszkę większa uwaga od widza, żeby sobie z tym poradzić, więc żeby ułatwić rozpoznawanie, kto jest kto, kto jest z której strony, zastosowano prosty color coding, znaczy się Leonardo miał niebieską maskę i kolor skóry i muszli, który odpowiednio kontrastował z tą maską. Rafael miał czerwoną i tak samo kolor skóry skorupa, Michelangelo miał pomarańczową, no i oczywiście Donatello fioletową i tak samo jada, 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 wiecie o co kaman, nie? I dobra, lecimy wiele, wiele, wiele lat do przodu, 20 czy właściwie 30, właściwie do roku 2020, bo w zeszłym roku wyszło coś, co się nazywa Teenage Mutant Ninja Turtles, aczkolwiek nie wiem, czy tam jest dalej Teenage w nazwie, już w sumie nie powinno być. I komiks ten nazywa się Last Ronin i zaczyna się od tego, że żółw został już tylko jeden, trzech nie żyje. On ma maskę chyba czarną, przynajmniej na początku tego komiksu, bo nie wiemy, który to jest żółw, bo ma bronię wszystkich czterech żółwi i ma ich fragmenty stroju i fragmenty Zachowania mniej lub bardziej. Mamy do czynienia z kimś, komu zabito całą rodzinę. Trauma jest naprawdę ciężka i on nie zachowuje się tak, jak się zachowywać powinien, jeżeli dobrze kojarzę, który to jest żółw, bo nie skończyłem czytać tej serii komiksu. Ale nie zachowuje się w sumie jak żaden z tych żółwi, no bo jest traumatyzowany, jest PTSD, ciężki kawałek komiksu, czyli mocno nawiązujemy do tego, co było na samym początku. Nie wiemy, który z tych żółwi to jest na starcie oczywiście, tylko potem to się wyjaśnia. I podobnie jak Xiao, jego wygląd, jego strój, jego bronie sugerują, że wziął coś z każdego ze swoich pobratymców i niesie to dalej w tej podróży. I to jest coś, co mi od razu w głowie kliknęło, jeżeli chodzi o Xiao i jego design, to jak on się zachowuje i jaką on ma historię. Przy czym na samym początku ja w ogóle nie zauważyłem, że on jest składanką jakby różnych postaci, jeżeli chodzi tylko o strój, bo jeżeli chodzi o gostka, to niekoniecznie. No dobra, przepraszam, to była bardzo długa dygresja. Dało mi się to naprawdę niezłym motywem fabularnym, dobrym sposobem, w jaki twórcy, pomijając walenie i kłapanie ozorem i ścianę tekstu na ekranie, mogą się komunikować z graczem. Jego strój, jego zachowanie to jest forma komunikacji między scenarzystą, charakter designerem, a graczami. I przekazują nam naprawdę dużo informacji, a na pierwszy rzut oka w ogóle nie widać, że tu toczy się między nami dialog. A się toczy. Ja to zrozumiałem i podaję dalej. Dobra, to mam dla was jeszcze jedną informację. W Japonii komiks Genshina, który my możemy sobie czytać na oficjalnej miHoYo stronie, oni zresztą też w wersji japońskiej. Ten komiks jest teraz wydawany w formie chyba nawet grubej okładki, takie coś jak Magic Order od Marka Millara i Oliviera Coipela. Swoją drogą świetny komiks, polecam. Strasznie niedoceniony. I w Japonii wydają to jako mangę, którą można tak o sobie kupić, wziąć do ręki, otworzyć i poczytać. I szczerze powiedziawszy, zazdroszczę, bo jak widzicie, ja tego typu gadżety uwielbiam, kolekcjonuję, mam zapchany tym cały pokój, stoi i właściwie nie wiem, jak to zrobić, muszę kupić odpowiednie szafki, żeby móc to jakoś wyeksponować, ale pierwszy tom antologii historii z Genshina, okładkę tutaj wklejam, powinien być w Japonii w sklepach 27. Ja niestety japońskiego nie ogarniam, gdyby to było po angielsku, to może bym się pokusił o ściągnięcie i postawienie na półce, bo co ja z tym robię, poza faktem, że czasem ścieram z tego kurz. To w kolekcji chciałbym mieć. W sumie nawet bardziej po angielsku, niż gdyby jednak wyszło po polsku. Gdyby dało się teraz to dorwać w ludzkiej cenie po angielsku, to bym wziął po angielsku. No ale niestety się nie da, więc będę dopiero drugi sezon, który będzie wychodził w tym roku, zamawiał od razu przedpremierowo, tak żeby mi przysłali każdy zeszyt, każdy numer po kolei z Ameryki do Polski. Wydawcą tego akurat jest Netflix, więc dziwna sprawa. Ale pomyślcie, jak bardzo kozacko by było, gdyby Genshin się na przykład ugadał z Netflixem. Nie mówię już o serialu, chociaż bardzo mówię o serialu, bardzo myślę o serialu. W świecie Genshina to by było cudowne.
Ale gdyby Netflix też zajął się wydawaniem komiksu z Genshina, Netflix teraz wydaje parę ładnych i dobrych komiksów, zgadał się z naprawdę kozackimi twórcami, Mark Millar, no come on, niewiele wyżej jesteście w stanie skoczyć, nawet na Xiao, więc to jest coś naprawdę super, coś co chciałbym zobaczyć na większą skalę. Ja wiem, że Japonia uwielbia tego typu gadżety i tam to jest normalne, że to się pojawia, limitowany run, wyprzedało się i znika i później nie, no nie ma, nie istnieje, ale chciałbym też, żeby to wyszło poza Azję, poza Japonię, żeby to się dało kupić, nie wiem, klikacie w Netflixa w swojej subskrypcji, łączycie się z tym ich programem komiksowym, czego się w chwili obecnej nie da zrobić, bo to są dwie różne dywizje i zamawiacie sobie do domu komiksy z Genshin Impact, bo Genshin się na przykład z Netflixem dogadał. Wolę, żeby się dogadali z Netflixem, bo jak się dogadają z Marvelem, tudzież DC, no to ich Marvel i DC tak ocenzuruje, że <clears throat> więc to by też było ogromnym niewypałem. Zasadniczo Marvel i DC to jest teraz synonim słowa niewypał, ale no, <laughs> Więc na koniec mam tylko spoiler informację. Uwaga, spoiler! Jest kolejny wyciek informacji, że na becie do aktualizacji 1.4 jest testowany nowy baner, nowa wersja banera z Ventim, na którym to jest Venti i nie wiadomo jakie trzy pozostałe postacie. Chodzą drobne ploty jakie, na razie ich nie będę ruszał, bo na tych testach te postacie zmieniały się już kilkakrotnie na tym banerze, więc coś testują, tylko nie wiem co. Ale testują baner z Ventim w domyśle, który miałby się pojawić w aktualizacji 1.4, co by było bardzo logiczne, bo jeżeli w patchu 1.4 będzie Windblume Festival, czyli wielki festiwal, wielki event mondstadtowy, no to Barbatos do wzięcia byłby idealną postacią na, nie wiem, może zakończenie tego eventu. To byłoby bardzo spoko. To jest tyle, co ja dzisiaj dla was mam. Bardzo wam dziękuję, życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, żebyście zdrowi byli i mieli same pięciogwiazdkowe role. Do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Jestem przerażony swoim dzisiejszym monologiem, a tym bardziej faktem, że ja to jeszcze muszę zmontować. Przy okazji siadło mi już gardło tak całkiem.